Hejka, tu Blade, super, że jesteście. Zapraszam, zapraszam was na kolejny filmik. A dzisiaj za, za, po, po, w tym filmiku pokażę wam, jak zainstalować Windowsa siedem Professional sześćdziesięcioczterobitowy na VirtualBoxie. Oczywiście w wersji polskiej. E, e, za, e, no to więc tak. E, mu, e, musi mieć na, e, musicie mieć zainstalować, musi, e, po, wejdziemy, e, pokażę wam najpierw pobieranie. Znaczy nie. Dobra. Weź Microsoft Edge. Wpisujemy, przepi-, napi-, wpisujemy w wyszukiwarkę y, VirtualBox Download na przykład. Pobierz. I oczywiście klikamy tutaj dla Windows T Windows, Windows Hosts. I tu klikamy pobieranie. No. To w tej chwili nie, nie, nie będę drugi, po raz drugi pobierał, bo już mam pobrane. I oczywiście też mam zainstalowany już tą, ten program. Wirtualna maszyna. I, i jeszcze pokażę wam menedżer zadań. Wyda-, e, wydajność C P U i wirtualizacja włączone. Musi być, mieć obowiązkowo wyłączone. Dla sześćdziesiąt, dla sześćdziesięcioczterobitowych systemów operacyjnych dla wirtual-, na VirtualBoxie musicie mieć obowiązkowo włączoną wirtualizację. Jak jeżeli macie wi-, wyłączoną wirtualizację, to niestety trzeba włączyć w BIOSie, trzeba, trzeba wejść w BIOSu, do BIOSu trzeba wejść i włączyć wirtualizację. Jeśli macie A M D, to trzeba włączyć. I, i tak samo jak i na Intelu też, cze-, też trzeba włączyć. Ja mam włączony, ja mam z procesor na przykład ten A M D Phenom i X sześć tysiąc pięćdziesiąt pięć T. Ma, mu, ja mam oczywiście zawsze włączoną wirtualizację procesora dla, dla, dla wa-, wirtualnej maszyny. Zamykamy. I pro, e, pamięć RAM mam osiem gigabajtów, ja mam. O sześciordzeniowy procesor. Dysk, e, dysk S S D pięćset dwadzieścia gigabajtów.
No dobra. To teraz... Dobra, to teraz klikamy w Oracle VirtualBox. Ja już mam też zainstalowany program. Klikamy w nowa. Wpisujemy nazwę Windows siedem. Folder to oczywiście zostawiamy tutaj. I S O, wy-, wybieramy I S O. Na, na przykład ten Windows siedem Professional S P jeden Service Pack jeden sześćdziesięcioczterobitowy w wersji polskiej D V D w pliku I S O. Wybieramy Windows siedem Professional, ten. Typ Microsoft Windows automatycznie wybierany. Wersja Windows siedem sześćdziesięcioczterobitowy też wybieramy. Oczywiście wybieram, jeśli, jeżeli chcecie zaawansowane instalacje, łatwiej, najłatwiejsze, to możecie mieć, żeby, żeby nie mieć, żeby nie mieć problemów z instalacją Windows siedem, żeby wszy-, wszystko się automatycznie zainstalowało. Jeżeli nie, to klikamy, zaznaczymy skip u, u, unattended installation. To właśnie za, za, ym, zaznaczymy. No i wejdziemy jeszcze raz w ten, no i, no i nic nie ma. Znaczy, nic nie można nic zrobić kompletnie. Czyli można... A ja, ja, ja w tym filmiku pokażę, jak normalnie zainstalować Windowsa siedem. Kli-, wejdźmy w hardware. RAM, pamięć RAM zostawimy na dwa gigabajty. Procesor ustawimy na sześciordzeniowy. Enable E F I to nie, te nie wyłącza. Na przykład tego nie wolno włączać, bo ja mam w tym, nie mam w tym U E F I, tylko Legacy BIOS na tym, na tym komputerze stacjonarnym. Dobra, wybieramy hard disk. O, zrobimy na dwadzieścia cztery gigabajty dla sześćdziesięcioczterobitowy, a dla trzydziestodwubitowy, y, dwanaście gigabajtów. Jeśli chodzi o pamięć RAM, to też zrobimy na jeden gigabajt dla trzydziestodwubitowego Windowsa siedem. V D I, Virtual Disk Image to zostawimy. Tego, tego nie zaznaczamy. No dobra, to teraz zakończ. No. I on, no i mamy. Wszystko zrobione. No dobra. Teraz wejdźmy. Um, ustawienia najpierw.
Wszystko jest ustawione, jak widzicie, płyta główna, dyskietka zaznaczona, napęd optyczny, dysk twardy. RAM jest dwa gigabajty, procesor sześciordzeniowy ustawiony, wykorzystanie procesora sto procent, akceleracja domyślny, oczywiście za-, musimy zostawić. System akceleracja to nie, to, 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 to jest właśnie to samo co w ogólne, ale jeśli chodzi o płytę główną, to nic nie będziemy robić. Na razie to zostawimy na, po instalacji systemu Windows, po a, a, instalacji sterownika, karty graficznej VirtualBoxa, taki, taki sterownik, dodatkowy sterownik gościa, to ustawimy po wyłączeniu komputera sto dwadzieścia osiem megabajtów. Klikamy jeszcze w ekran. Pamięć wideo. To samo właśnie. Ek-, pamię-, znaczy ekran to było, teraz pamięć. Dźwięk. Nic nie będziemy kombinować. No, to chyba wszystko. Dobra, teraz uruchomimy. Poczekamy, aż się system, e, VirtualBox się uruchamia, ten Windows siedem. Ta wirtualna maszyna. VirtualBox oraz Windows Landing Files. Teraz poczekamy, się instalator załaduje. Statuj Operation. Operation. Teraz poczekamy, a się załad-, e, z-, uruchamia. Pocze-, jeszcze po-, chwileczkę poczekamy. No. Oczywiście język, który jest zainstalowany tylko z Polski wybierany. Format godziny waluty wy-, też Polska. Klawiatura, metoda prowadzenia polski programisty. Klikamy dalej. Zainstaluj teraz. Instalator rozpo-, rozpoczyna pracę. Teraz chwileczkę poczekamy, aż się instalator rozpoczyna pracę. Klikamy w akce-, akceptujemy postanowienia licencyjne. Dalej. Niestandardowa, zaawansowane. Nic nie będziemy żadnego ro-, u-, us-, przerob-, te, jeśli chodzi o te partycje dodawania, podzielenia, ale, e, bo jest tylko dwadzieścia cztery gigabajty tylko ustawiłem na tym VirtualBoxie.
Opcję dysku zaawansowaną zobaczmy. Możemy klikać nowy. Yy, możecie wpisać wartość, ma, ale nie maksymalna, ale na przykład w połowie. I zaznaczamy zastosuj. No dobra, tak tylko chciałem wam powiedzieć. No dobra, to teraz klikamy dalej. Zostawimy ca-, cały dysk, nieprzydzielone miejsce. Teraz poczekamy, aż się, aż się inst-, e, aż się Windows instaluje. A ja w tym czasie zrobię przerwę w nagrywaniu, dopóki się nie ukończy rozpakowanie plików systemu Windows. Widzimy się za chwilę.
A few moments later.
No. No i, i, i rozpakowanie plików systemu Windows dobiega końca. Mam, zostało jeszcze tylko dziewięćdziesiąt jeden procent, dziewięćdziesiąt dwa, dziewięćdziesiąt trzy procent, dziewięćdziesiąt cztery, zostało już tylko pięć procent, czyli dziewięćdziesiąt pięć procent, aż do stu procent będzie. No do, no chwilę, jeszcze chwileczkę poczekamy. O, coś się zawiesza. O, nie, już się nie za, już się, nie, już nie sta, już nie zawiesza, cały czas działa, co za ulga. No. Zaraz będzie instalowanie funkcji. To, to będzie te trzy, te dwa. Potem będzie instalowanie aktualizacji. A po instalowaniu aktualizacji będzie koń-, koniecznie będzie uruchomienie ponownie komputera. To czekamy jeszcze chwilę. No, teraz klikamy uruchom ponownie. VirtualBox Oracle. Nic nie będziemy wci-, wciskać, bo, bo to jest kontynu-, kontynu-, trochę za-, trwa uruchomienie systemu, co, co, co operation. Nic nie będziemy kon-, e, wciskać, bo to jest kontynuacja instalacji systemu Windows. No. Nic nie ru-, nic, niczego nie, żebym nie wciskał, nic nie klikałem, nic nie wciskałem. A instalator, instalator aktualizacji ustawienia rejestru. Trwa uruchamianie usług przez instalatora. No. Teraz właśnie kończenie instalacji teraz jest właśnie. Jeszcze chwileczkę poczekamy. A po, potem będzie napis instalacja będzie kontynuowana po ponownym uruchomieniu komputera. Po ponownym uruchomieniu komputera będziemy... Ym, zaraz wam powiem.
Yy, będziemy wpisać nazwę użytkownika. Potem trzeba wpisać hasło, ale to nie jest wymagane. Ale oczywiście to jest zalecane, jeśli chodzi o wpisanie hasła. Potem trzeba wpisać albo można by wpisać klucz produktu, ale tego nie pokazuję w tym filmiku, bo to jest klucz produktu, tylko tego nie mogę pokazywać, jeśli chodzi o wpisanie kluczu produktu na tym filmiku właśnie. Wystarczy, że, że pominę ten klucz produ-, wpisanie kluczu produktu. Ustawię, u-, usta-, yy, będzie ust-, no. Ale to zaraz za chwilę wam pokażę. Tylko najpierw muszę jeszcze skończyć ta instalacja systemu Windows. Właśnie. No, instalacja będzie kontynuowana po nowym uruchomieniu komputera. VirtualBox Oracle. Niczego nie wciskamy, bo to też jest kontynuacja systemu Windows, instalacji. Trwa uruchamianie systemu Windows, tym co co Operation. No. Poczekamy jeszcze chwilę. I prze-, trwa przygotowa-, trwa, trwa sprawdzenie Windows witane przez instalatora. Chciałem to pierwsze czytać, ale nie zdążyłem. No, teraz możemy wpisać na przykład hejka dublade, albo nie, może na przykład Grzegorz pisze. No. Dalej, ale to nie wol, ale to nie może być taki, nie może być taki sam. Niech będzie Grzegorz Komp. Dalej. Wpisujemy hasło, ale to, ale tego nie, te, tego nie pokażę, bo, bo to też jest poufne. Ale, ale zalecam wam, żebyście wpisali hasło. Dobra, klikamy dalej. Pominiemy, ja tego też nie wpiszę kluczu produktu, bo to jest, bo to jest, bo to jest tylko testowy, testowy te instalacji Windows, Windows siedem testowy. Na tym filmiku właśnie pokazuję te, taki poradnik, jak zainstalować Windows siedem Professional na VirtualBoxie sześćdziesięcioczterobitowy. Klikamy pomiń. Użyj ustawień zalecanych. Mamy szesnasta pięćdziesiąt jeden, czwartego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego, strefa czasowa Warszawa. Dobra. Dalej. Klikamy w sieć domowa, sieć pracy albo sieć publiczna. Ja wybieram sieć domowa. Trwa łączenie siecią i stosowanie ustawień. Teraz jeszcze chwileczkę poczekamy, aż się łączy z siecią i stosował, stosuje ustawień. Stos-, ust-, no, teraz system Windows finalizuje ustawienia. Zapraszam, Windows siedem Professional. Trwa przygotowanie pulpitu. Teraz je-, jeszcze poczekamy.
Na te przygotowanie pulpitu. No, już mamy Windows siedem zainstalowany. To za chwilę pokażę wam, jak zainstalować sterownik, taki, te, zo-, takie st-, karty graf-, e, sterownik grafiki dla VirtualBoxowej. Najpierw zobaczmy, że jest, że jest internet. Głośność jeszcze trzeba sprawdzimy. No. Ro-, zobaczmy, personalizuj. Zmień ikony pulpitu. Wszystko zaznaczamy. Klikniemy w OK. Teraz wejdźmy w komputer. E, mamy wolne miejsca piętnaście przecinek jeden gigabajta. Wejdźmy w właściwości systemu. Tutaj, jak widzicie, to jest dwa gigabajty. sześćdziesięcioczterobitowy w tym jest teraz. Menedżer urządzeń sprawdźmy. Nas interesuje tylko karta graficzna. Z tym jest standardowa karta graficzna V G A. Dobra. Teraz wejdźmy w wejście, znaczy nie, urządzenia, klikamy zamontuj obraz płyty z dodatkami gościa. Wejdźmy jeszcze w komputer, klikamy w to i w tej klikamy w V-box, klikamy w V-Box Windows Additions. Klikamy w tak. Next, next, też next, install, znaczy te, in, znaczy install. Teraz się właśnie instaluje. Klikamy zawsze U F O program Oracle for Cooperation, zainstaluj. Poczekamy jeszcze chwilę, aż się zainstaluje sterownik. Yy, takie dodawanie jest z wydajności, płynności grafiki VirtualBoxowej dla Windowsa siedem, dla wirtua-, wirtualnej maszyny. Dobra. Wybieramy później, uruchom, uruchom ponownie później, finish. Z zamknij, a to jest, to jest nieważne. Dobra, klikamy w start i zamknij. Trwa tylko, trwa tylko pięćdziesiąt procent. No, mamy wyłączone, teraz wejdźmy w ustawienia. Wejdźmy w ekran. sto dwadzieścia osiem megabajtów, oczywiście wybieramy.
Yy, czym się... Yy, po chwileczkę poczekamy. Włączamy akcelerację trzy D. Też trzeba, też, to też jest obowiązkowe włączanie. No dobra. To teraz klikamy w OK. No. To teraz uruchomimy ponow-, uruchomimy VirtualBoxa. Power V M up, czyli uruchamianie z wirtualnej maszyny. VirtualBox Oracle. Trust Operation. Teraz poczekamy, jak się Windows siedem uruchamia. Miejmy nadzieję, że dobrze, dobrze zrobiłem, jeśli chodzi o tę konfigurację. No, czekaj, zapraszam Windows Professional. Dobra. Mi, max, minimaliz-, maksymalizuję. No. No i proszę bardzo, teraz działa. Ciekawe, jak to zamknąć. Dobra. To, dobra, to wszystko zamkniemy. Dobra, a to teraz wejdźmy w tryb pełnoekranowy. Przełącz. No. No jak widzicie, mamy wszystko zainstalowane. Dobra. Zobaczmy w ten. To jest właśnie stero-, panel sterowania grafiki VirtualBoxowej. Dźwięk. No, dźwięk. Zobaczmy w ten komputer. Właściwości systemu. No, dwa gigabajty pamięci RAM, to nic się nie zmieniło. Zobaczmy menedżer urządzeń. Karty graficzne. No i to no i się zmieniło na VirtualBox Graphics Adapter W D D M. Dobra, zamykamy. Wejdźmy jeszcze w personalizuj. Wejdźmy w kompozycję st-, e, st-, systemu Aero. No i poczekamy jeszcze chwilę. O, no jak widzicie, zmi-, zmieniłem na Aero w końcu. Zobacz, dobra. Ten komputer sprawdźmy. Wszystko działa już w końcu. No dobra. To na tyle. Jeśli chodzi o pora-, taki poradnik i jak instalować Windowsa siedem i jak zainstalować sterownik dźwi-, grafiki wi-, wirtualnej maszyny dla Windowsa siedem. Dobra, teraz wyłączamy Windowsa siedem.
Trwa go, trwa go. No. Dobra, to na tyle. Zamykamy, wyłączamy Virtual, VirtualBoxa. Okej. I, i tak się, i tak się, i taki wam zrobiłem taki poradnik, jak zainstalować, jak po, prawidłowo zainstalować Windowsa siedem Professional sześćdziesięcioczterobitowy w wersji polskiej na VirtualBoxie. Okej, to już koniec tego filmiku. Jeżeli wam podobał się ten filmik, ten poradnik, jak, zainstal-, jak zainstalować Windowsa siedem Professional sześćdziesięcioczterobitowy w wersji polskiej na VirtualBoxie, to zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie mój kanał. Dzięki, do zobaczenia, cześć i pa pa!
Hi. <laughs>